Co? IRL z głaskania alpak?
Spierdala, kurwa, nie wiem, że to będziemy jesteś.
Witaj się z widzami.
Was! Co tam u was, widzowie? Co tam u was, widzowie? Widzowie, co tam u was?
Ale mogę powiedzieć to, co mi wczoraj mówiłeś w tajemnicy, czy nie?
Nie.
Że jesteś wiesz kim.
Nie, nie, nie mów tego.
No to prawda.
No tak.
No dobra.
Tylko nikomu nie mów.
Dzisiaj pan Ryszard pokazał nagranie, jak śpisz, jak knur normalny. Jaja nie mogę.
No tato, Freeze jest.
Jaja mieliśmy z panem Ryszardem, jaja mieliśmy z siebie.
Projekt nowy robią.
No wiem.
Jak knur.
Słyszysz, słuchasz, Rucik dziś na live mówił, że masz pozwolenie na 2 godziny restream, ponoć do Satels oficjalne pozwolenie, bo go pytałeś, to prawda?
Nie dość, że jak leżałeś, to ci
Grozę bar dziękuję. Tak, menadżer pytał.
jajko wypadło?
Nie, nie było tak.
Było.
Dawid, co ty tak mordę pociąłeś? Znam
Nie, nie, jest kamera, tylko jem ziemniaki.
twoją tajemnicę i wiem, że powiedziałeś kotkowi, że jesteś gejem i tylko armia guzo.
Spierdala mu się jeba. Ja ci matkę śmieciu. Ja ci matkę śmieciu.
O ja pierdolę.
Nie obrażaj mu mamy.
No bo on sam kurwa zaczyna. Będę mógł na pożegnanie pocałować ci w główkę? Na pożegnanie.
Zastanowię się.
Bo on to gadał niby na live, cypek, kurwa. Z sosem, z sosem.
Tak, kurwy to. Hej! Muskał, muskał, na kurwie zemściłem się, w domu mi nie było źle. Ha, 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 ha. Hej! Muskał, muskał, orki mamka zdechnie tak, kurwy życzę to na znak. Ha, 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 ha. Hej! Muskał, muskał, na kurwie zemściłem się, w domu mi nie było źle. Ha, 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 ha. Hej!
Pamiętaj, Dawid, nawet jak pociąg nie jedzie, trzeba się zatrzymać i sprawdzić.
Wiem, bo kiepsko znam, jakbyśmy...
Byłoby jak w tym, w Half-Life'ie.
No.
Nie jedź. Dobra, jedziemy. Nawet jak nie świeci, to jest prawda.
Muskał, muskał.
Drugi.
Zdążyłbym wyskoczyć z auta.
Zesrałbyś się, kurwa.
Nie zdążyłbym, auto nie, pociąg nie jedzie tak szybko, żeby wyskoczyć.
Nie, kurwa, wcale.
Zdążyłbym wyskoczyć i ty byś zdążył wyskoczyć.
Dobra, kurwa.
A niech będzie ta smakuwa.
Ej, uważaj.
Co?
Nie jestem cwany.
Mówię, że BMW!
A co zrobił?
Uprzedził nas kurwa na zagwieknie. Wiesz jak jest? Życie jest mylące.
Tak jeden gówno, nieprawda, nieprawda. Tak jeden gówno, nieprawda, nieprawda. Tak jeden gówno.
Ja tak teraz jem te ziemniaki, jak na tej emotce Jasper Smakuwa.
Przepraszam. Jak się tutaj wchodzi? Jak się tu wchodzi? A tutaj?
O.
Dzień dobry. Można zapłacić?
Dzień dobry. Alpaki?
Dwa bilety poprosimy, ulgowy i normalny.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Jak Fred Flintstone. O kurde, nie trafiłem.
No i Fred Flintstone nie trafił.
Nie trafiłem tam, kurwa.
Ja, alpaki.
Alpaki są, nie lamy.
Alpaki też plują.
Alpaki nie plują.
A założymy się, oglądałem filmik na Discovery Channel.
No.
Plują alpaki.
Alpaki nie plują, tylko lamy.
Tylko do alpak nie podchodzimy od tyłu, bo alpaka może kopnąć i nasi chłopcy nie lubią głaskania po głowie. A ty zobacz, baranek, baranek biegnie.
Dawid, nie po głowie, po tego.
Po szyjce, po szyjce.
Po pleckach Mentis.
Tak, o tutaj, po brzuchu.
Ale fajne.
Ale to mówię, najlepiej jak się jedzonko ma.
Co to jest w ogóle ta alpaka? To jakiś koń, kurwa? Nie wiem.
Tak o, i podstawisz pod tego.
A jedzonko?
O.
Rączka tak.
I ją teraz pogłaś drugą ręką. Po głowie nie, słyszałeś.
A po nie.
Weź sobie w drugą rękę. Słyszałeś, weź sobie tą karmę w drugą rękę.
Chuj wie, co to jest w ogóle.
Daj ten bilet. Taki granulat.
Jager, ty jesteś niegrzeczny. Niegrzeczny jesteś dzisiaj.
Au!
Ej.
Zrobił, wrócił.
A, dla lama.
No, a najlepiej głaskać, jak się karmi jedną ręką.
O, gładziutkie plecki ma, malutkie plecki, miłości, miłości.
O.
Daj, ja karmię, ty głaż, dawaj.
Ja się boję właśnie tego.
A tu owca jest, też patrzy. Aha, ona ja pierdzielę, patrzy zza krat owca, bo wszyscy dają jedzenie tym alpakom, głaszczą je, a nikt tej owcy, kurwa, jeszcze nie pogłaskał nawet. Każdy ma wyjebane na tą owcę i ona tak patrzy i ogląda, jak wszyscy głaszczą te alpaki.
Tej się nie
A.
On nic nie zrobi.
boję, ale tego się najbardziej boję.
On nic nie zrobi. One są przyzwyczajone.
A ja ją też bym pocałował.
To nie lubią takiego głaskania. To trzeba tak pomalutku.
O!
Dawid.
Nie, ja się boję, ja się boję.
To ja będę karmił, a ty sobie pogłoś. No dawaj.
O, milutkie plecki, milutkie plecki.
Ale fajna ta owca, kurwa, nie no, ta owca też jest fajna.
A, daj tą białą może.
Czy ten baran, czy co? O kurwa, kaczarna! Co jest?
No pa, może tą owieczkę, pa, jak owca dyszy.
Owieczka?
No.
To baranek.
Baranek i baranek, ale to A proszę pani, mam pytanie, takich baranów to się strzyże i robi się
O, baranek.
Tak.
poduszki takie różne cechy.
Można poduszki, można swetry, można skarpety.
A jego nie strzyżecie, bo on ma dużo.
Strzyżemy, ale w maju już trochę mu odrosło.
O ty wariacie.
A czemu ten baran taki kurwa krótki jest jakiś, nie wiem. On jest jakiś dziwny ten baran, kurwa. <laughs> Czemu ma takie krótkie nogi, kurwa, ten baran?
Mój wariacie, skórkowy, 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 skórkowy. Ale milutko kupencie, wow.
Normalny? A może mi się wydaje?
Ale dyszy.
Ale ty.
Boi się ciebie.
Fajny ten baran.
Ty też masz taką główkę. <laughs>
Dobra. Chodź jeszcze alpaki pogłaszczemy.
Ja panu nasypię więcej.
O! O kurwa, ten baran tak się wkurwił.
Dawid, nie, barana nie. <laughs>
Słodziutkie są.
No.
Ty moja przytula, to ty moja.
O.
A jeszcze nie kąpię, proszę pani.
To jest baranek, a nie baran? <laughs> Nie ma opcji, kurwa. Przecież to jest dorosły jakiś. Nie wierzę w to.
Pogłaskałem, to pełno kurzu.
Dlatego, że one się tarzają z kurzu, tak jak pieski.
No tak.
One tak się czyszczą.
Ładnie tu u was jest nawet, ładnie.
No, dziękujemy.
Pięknie tu jest. Ej, ja tu muszę częściej przychodzić, powiem ci szczerze, muszę tu częściej przyjeżdżać do ciebie.
Tak?
Muszę częściej na to jest zajebiście. A później gdzie? A później gdzie się zamyka?
O, tam mają stodołę na końcu.
I tam się zamyka.
Tak.
Ale to trzeba ich po kolei brać, czy...
Nie. One się już nauczyły, że wiedzą, jak klaszczę i mówię do domu, to one wtedy już wszystkie ładnie idą do domu.
Ja nie wiem, czy ten baran jest tłusty, czy taki po prostu dużo ma tej sierści, tej wełny.
Aha, o to w tym biega.
No, jak zostaniecie...
Czy właściciel pozwoli na
30 minut.
To ja jestem właścicielem pewnie.
to? Pani macie, dlatego pani jest taka słodziutka i piękna.
Dziękuję bardzo.
O!
Dlatego.
Jakbym pracownikiem była, to też bym była słodziutka.
Ale pani ma słodziutkie policzki.
No, dziękuję bardzo.
O, o.
Ale one plują, tak?
Tak, plują.
No a kolega mówiłem, kolega mi nie wierzył, że plują.
Lamy.
Alpaki też plują.
Lamy plują, lamy plują.
Tak, tylko lamy to tak bardziej ze złości. One bardziej na siebie plują, jak się pokłócą się, już będą na siebie pluły.
A które pluje na którego, bo już nie wiem.
Jager jest szefem tutaj, więc on pluje na wszystko.
Jager.
Jager, wariacie.
Pluje na biedę.
Wariacie jeden.
Boisz się, tak?
Ej, a coś płynucho.
No. Jezu, daj.
No serio.
Jak to co na rynku widzieliśmy.
No. Co one się tak doczepiły do mnie, że <laughs> tylko
Mówię, ma pan jedzenie. Bierzemy jeszcze
one wszystkie na mnie skakują.
Ta lama jest czarna jak czarny.
No tak, no normalnie bajera to jest.
No. Baranka nakarmimy.
To głodomorki małe, tak?
O, pluły się.
O kurwa.
Takie małe.
Jager, nie pluj.
Dobra, odnoszę to. Pierdzielę. Ja już się najadłem, więcej nie zjem.
A ty nie dostaniesz, jesteś zły. Jesteś zły, nie dostaniesz.
Reprymenda.
Reprymendę dostaniesz. Reprymendę. Czarny ładny.
Czarny. Z Afryka?
Mocny gaz, mocny gaz, mocny gaz, mocny gaz.
Uspokój się bez zębów.
Nie, właśnie ma mięsistą tą wełnę i nie ma rogów.
Taki ma wielkie jaja, widzisz?
Natomiast natury się nie
Wiem. Podobno do
Coś jest nie tak z tym baranem, jakiś dziwny jest.
boi.
Baran, mimo że nie ma rogów, tak wali w główki.
<laughs>
Nie ganiaj go, toż on nic nie robi.
Lubię się bawić z nim, lubię się z nim bawić.
Kochany jest, nie?
Kochany. <clears throat>
Fajne, co?
Pani coś ma kury tam, kury?
Nie, to sąsiadki.
A to są sąsiadki.
Tak.
Weszedłbym na jej posesję, weszedł do kur, zabrał wszystkie jajka, względzie i wyszedł.
To tak nie fajnie.
No miałbym jajka na jajecznicę.
Ej, bo to zepsujesz. No dobra, zjedz.
A czego nie jest na tym projekcie tam z chłopakami, bo oglądam jak Jasper, kurwa, barana głaszcze. Ja mam swoje zajęcia.
No. I odpychaj się.
O kurwa, ale zabawa jakaś.
Co za kurwa.
Jaj, cały jest ten, wytarzany.
Ale się wyjebałem!
Zostaw to, to dla dzieci, nie zjeżdżaj na to.
Aha! Ale fajnie.
Chodź, ręce umyjemy.
Czekaj. Całe pobrudziłem sobie spodnie. Kurwa mać.
Chodź, umyjemy
Ale zobaczymy, co oni tam robią. Zobaczymy, co oni tam robią. Ciekawe.
ręce i będziemy składać
Uuu, jest zły news, muszę powiedzieć, ale to po tym szocie. Jeśli chodzi o szoty dziadkowe. Masakra. Zwariował do reszty, kurwa.
Owca prowokuje mnie, w domu mi nie będzie.
To baran. Baran w baranie.
Baran prowokuje mnie, górze już nie zdechnie.
Opa, alpaki sobie chodzą. Jest największą gwiazdą.
Ja.
Kiedy jedziesz do Egiptu?
Za 2 tygodnie.
Ja dzisiaj do żadnego Egiptu, twojego taty pytałem.
Co?
Co ty pierdolę mówisz?
Jedziemy, pieniądze zbieramy i jedziemy do Egiptu na
Do Egiptu.
Twój tata mówisz do żadnego Egiptu,
wakacje. Jedziemy, przestań pierdolić.
że twój najbliższy wyjazd to będzie do października,
Nie będzie, jedziemy do Egiptu.
Nie, do Zakopanego będzie Tak, nie
Nie, nie do Zakopanego, jedziemy do Egiptu. Ty nie pier...
Ej, pierdolę, twojego taty pytałem.
Ta ja pierdolę, tata, bo ja mi się pojedziemy do Egiptu, polecimy samolotem do Egiptu.
Tak samo jak do Anglii pojechałeś, miałeś pojechać, zbierałeś kasę, miałeś kurwa funty i nie pojechałeś.
Dobra.